Witamy wszystkich w trzecim odcinku Zagrajmy w Nosferatu Gniew Malachiego i słychać nas pewnie
Kijowo.
i dźwięki z gry też, ale trudno, nic nie poradzę.
Taki jest dźwięk i koniec. Albo taki, albo w ogóle.
O właśnie, wybierajcie, albo taki, albo taki z komórki, albo nie nagrywamy w ogóle. <laughs>
O, z komórki bardzo dobry był, aż się zesrałem, jak to oglądałem.
Dobra, bo ja na nawet nie pamiętam, gdzie zakończyliśmy.
Kogo mam uwolnionego tak w ogóle?
<clears throat> Tam parę dziadów mam. O.
Aha.
No. Okej, nie powinniśmy iść szablą chyba.
A czekaj, tu nie byliśmy, ale tam jeszcze nie wszystkie drzwi, nie? Były otwarte.
No. Na. Och, James! <laughs> Nieodłączny element.
Się ciągnie aż od amnezji, nie? A troszkę dostanę później.
Tu z tym, z tym dziadem tutaj byliśmy. Jak pierd... Nie, no nic, my nic nie słyszymy przez głośniki, no.
No nic nie słychać, jak nas wyruchają, to...
No bo jak my podgłośnimy, to, to nie słychać w ogóle nas.
No, a dźwięki z gry tak jebią po uszach, że... No kurwa!
O. <laughs> Tam wleci chuj i...
Musimy sobie tą sabakę uwolnić, wiesz którą.
No. Tylko trzeba klucz zdobyć. Jestem święty Graal.
<laughs> Święty Graal na pewno.
O. Myślałem, że już nas chcą atakować. Czekaj, tam u góry. No schodziliśmy z dziadem z góry.
No i musieliśmy się z nim wracać. Mówię, żeby go tam zabić. <laughs>
Czekaj, czekaj. Kurwa, nic nie słyszę.
Ja też nie. Ale kij z tym, dobra, ciśniemy.
Pierdzielić takie granie. O kurwa ma. O wyciechu. No kurwa, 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 kurwa!
No
Pojebany on jest, tak podupcony, ja już wam mówiłem, o co się tu rozchodzi. On musi iść z zerowym magazynkiem, on idzie. <laughs>
A on ci pokaże, to wszystko luks <laughs> działa?
No. Co za pierdolec. Tutaj było rozdupcone.
Wszystko tu rozjebane już, chuj.
Ale te szybka, to się rozdupcyła.
Ja pamiętam, ty mówię tu, spotkaliśmy tego dziada, to mówisz, no zabijmy go tutaj, bo nie będziemy się z nim zamracać.
No i już.
<laughs> Że pamiętam na ten odcinek jak dzisiaj.
Dobrze otwarte.
Ile jest do wakacji?
Nie wiem.
Już niedługo, nie?
Jak ja będę miał odpowiadać, to mi dalej nie Kurwa chuja.
No wiem, wiem. Chuja lecę, <laughs> kogo za chuja robisz?
O kurwa ma. Ja cię dupcę, aj. Ale pała, no.
O, ja cię pierdolę.
Jest podupcony, to jest... Ten rewolwer to jest jakieś gówno.
A wiesz, że ten, że już będzie rok, jak to będzie to konto? Gdzieś za cztery miesiące.
O kurwa.
Tyle myślę.
No, to wróćmy do odpowiedzi.
No, no. Nawet teraz. A ile to jest życia mamy?
sześć sześćdziesiąt sześć.
To jest pięćdziesiąt dziewięć, czy to jest dziewięćdziesiąt pięć, czy to jest sześćdziesiąt pięć?
cztery sześćdziesiąt dziewięć może.
<laughs> On tu, o ile pamiętam. Chociaż nie, bo tu się gen- losowo generuje. No taki.
No, tam będzie rozpierducha pewnie jakaś.
Sobie Blade Beliar miał hardcore.
<laughs> No, ja pamiętam.
Czekaj, weźmiemy krzyż. Krzyż. Nie napełniliśmy, kurwa, tego kielicha.
O kurwa, o kurwa.
Krzyż. O kurwa, idzie. No widzisz. No. Wyłaź, kurwa. Kurwa.
Kampi tam dalej.
No i co? Jak mam go zgłosić? No nie tam chuj.
On się kurwa tam zbloczył na dole przy tym.
No nie, co, mam wejść tak tam?
Mówię, on się tam zbloczył na dole przy tej belce tam.
Zajebałem wampira krzyżem. Krzyż! Tu chuj leci. No to kurwa robi.
Przypierdol mu.
Tam chodzi chuj. Widzisz go?
Ja go dojrzałem już.
Stoi za tym. Pys! Py! No zdychaj, kurwa. Co jest? On co nie zdycha.
Bo on jest kurwa odporny.
Święty Graal.
No zajebałeś w czoło.
No, nie pierdolę. No, ale mamy życia. A nie, ile to jest życie? Aha, czterdzieści dziewięć.
No to jeszcze w miarę.
To jest tak piękną czcionką.
Czekaj, tam apteczka była. Tam na dole.
Tu jest też on.
No i luks. Kurwa, chuja słyszę.
No i ja też właśnie. Chuj.
Tak na dobrą sprawę to się trzy razy obsraliśmy już tu.
No i tu będzie parę jeszcze. <gasps> Razy. Chuja. Czekaj. Zgasła ta?
No, latarnia.
Morska. Nie kurwa, nie zgasła! A chuj, cześć.
No chuj będzie druga.
Aha, czekaj. O kurwa, o kurwa. Uj, ja.
Ale zapie... Sabaka, sabaka. Gota, gota.
Wszystkim
Vladebelia robił gota zawsze.
jest gość. Mój pierwszy. Ja pierdolę.
Uwaga! Kutasy. Wow! Kutasy.
<laughs> Jaki pedał?
On wszedł z łóżka.
No kurwa, chcę grać. Drugi chuj.
Gota, gota, gota.
O.
Co on to kurwa robi?
Dymie nas.
Patrz jak ja chodzę.
Co się stało się?
O, teraz za zapierdziel. Przyjebał mu w czambot.
<laughs> Gołota?
Jakie granie? Pewnie nas nie słychać w ogóle.
Kurwa, znowu się prawie wpałem.
Ja też. A, to jest, tak, jest takie granie, czekaj, zapiszę sobie. Dobrze, że nie mamy ustawione nagrywanie na F pięć. O kurwa.
O kurwa. Pół godziny do północy?
No, nie, jedenasta.
O, no część. Coś mi ja czuję, że tu kurwa... Ten. Kurwa, uwolnimy z cztery osoby.
Czekaj, bo ja nic nie słyszę. No i chuj. Nic nie ma.
Klucz do garnku. No kurwa, tak. No jest jakiś popierdolenie. Chuj. Kurwa!
A, <laughs> patrz jak ja. Co on to robi? <laughs> Puści się tam.
Hordami tu wbijają.
No chłopie, cały batalion tu raz. To jakiś kurwa twardy.
Kurwa, trzeba wziąć tą wodę święconą do kurwy mamy.
No ale to tam się na dziedzińcu napełnia sarkofag. <laughs> Wyjebaliśmy od razu <laughs> cały, cały garnek wody.
I już.
No i już! Gramy dalej. Aha.
No tu pedały wyskakują, ty sobie idzie na przykład po schodach, a ten coś za tobą respi, no. Co to ma być?
Skandal. Skandal. No kurwa, do czego ten klucz?
Powinien być jeden uniwersalny do wszystkiego.
Czekaj, no gdzieś tutaj wymagali.
Pewnie tam gdzieś przy respie.
Tam jedne drzwi były takie, pamiętam.
Tu jest, są jakieś.
Garnizon zjebany. O kurwa, co to się dzieje?
dwanaście H P mamy, kurwa. A z drzwiami se przyjebał?
No, co się kurwa dzieje?
No przykurwił se drzwiami.
Jego drzwi ścisnęły. <laughs> Jego drzwi ścisną.
Kurca bomba.
Kurca seks.
Psia kość.
Psia mać.
Szkurwa fix.
Czekaj, czekaj, bo...
Dobra, dobra, zablokują za przekleństwa.
Eee.
Wypaliła się pochodnia. Tak nikogo nie blokują.
No, no właśnie. I tak nikogo nie blokuję. Czekaj, nie.
A, a, kto, a kto powiedział, że nie można?
Można. O.
Dobra, kurwa, ale patrz, ile mam H P.
No to nie mam apteczki.
Kurwa, i ta winda jakaś niepewna jest.
No co mam po schodach chodzić?
Kurwa, jak tu Blady Beliar z nim zjeżdżał, to... <laughs>
<laughs> Ja pamiętam tą akcję.
A, to kurwa, do góry.
Łańcuch, łańcuch.
Nie no, to idzie tam Blady Beliar tutaj, schodzi z babką, z dziadem, za chwilę babki nie ma.
No i już. Babka leży na dole.
Jakie?
Ale czekaj, on usunął chyba te filmy. Bo tam on nie ma wszystkich już chyba.
Nie pierdol, ciotka! Gadaj.
Ciotka, kurwa, bo nie daj Boże.
Oho, nam się coś błyszczy. A tu jakiś...
A tu ten, co strzelają szczelbami.
Ten...
Kurwa, oni są pojebani. Łódź go. Dwóch kurwa, tam jest jeszcze kurwa na górze.
No ale i co? Te schody się rozdupcą i spadniemy w pizdu. No i patrz.
No i kurwa, headshot.
Tak, bo mamy tu gdzieś zapisane.
No. Kurwa, bo nie daj Boże.
Kurwa, do jedenastej i wypierdalamy.
To jest odcinek próbny.
<laughs> No właśnie. Tam jakiś quick save był. A to nie?
Kurwa. O, to ten.
Co za... Szybki.
O, w chuj, to daleko jest.
Nieprawda. To jesteśmy...
A nie, to tu wchodzimy chyba do tego. Do tej windy, nie?
O. Czekaj, idziemy na dół zwiedzić może.
No, bo na górze jest rozpierdol.
Teraz się okaże.
Na górze to jest...
Ja cię pierdolę. Ja w to nie gram.
Pierdolę się rano. <laughs> Tak właśnie chyba czekaj.
No, idziemy sobie. Dobra, gram dalej. Uh. O, widzisz?
Kurwa, jazda większa niż u, niema, u niemowlaka przy porodzie.
<laughs> Kutas teraz wyleciał.
A, może kończę.
Czekaj, koń.
Wczytaj, wczytaj to w chuj.
Czemu? On zajebał nam?
Bo cię, kurwa, zanim krzyż zrobisz to...
No właśnie, mi odkurwili. Jeszcze raz.
Kurwa, piąty raz się zesrałem.
<laughs> A, bardzo dobrego. Tylko z tym dźwiękiem, no. A, panie, idź pan.
Wy te kurwa to będziecie słuchać wszystko, a my?
No, a my tutaj gówno słyszymy.
Weź krzyż od razu.
Ale to nie wiadomo, co się teraz respi. Wezmę.
Krzyż jest dobry na wszystko.
Krzyż.
Kutasowa, kutasowa zjawa chyba.
No gdzie?
Z góry kutas tutaj jest kutas. Kurwa, cztery H P.
Nie zużyłem krzyża!
cztery H P, kurwa.
To co, wczytujemy?
No to chuj, idziemy dalej.
No, jebać tibie.
Najwyżej jest jak kurwa to poza anteną to jest, to, to będziemy gdzieś apteczki i już.
No właśnie. Zaraz się zaraz zajebią. Się nie da buga zrobić.
Kurwa. To dalej pójdzie to, tu, o, apteczka jest. To gdzie wyszliśmy. Pamiętasz?
A no?
No, to git, to kurwa na górę ciśniemy.
No to już. Kurwa mać.
Ciotka, bo nie daj Boże.
Nie, nie daj Boże, ciotka. Nie ma zmiłuj.
Bo ja mogę nie otworzyć tej klatki.
Nie, ciotka sama spadnie.
To trudno.
No i nas zajebią te kutafony.
A ta ciotka ma klucz do sobaki.
No musimy mieć ciotkę.
Ale ta winda szybko jedzie. Pierdolę. Ciekawe jak to jest mechanizm.
No, no właśnie. Przecież tu nie ma prądu.
No. Kutasy tu są. Jaki zabaka. O, to muszkiet jest dobry.
Czekaj, bo mi zaraz rozdupcy.
Kurwa.
No i muszkiet zleciał.
My i tak mamy w chuj kulek. Mamy kurwa dwadzieścia pięć kulek. Kutas.
Boże, Adam Małysz. A nie, jest tutaj. <laughs> No widzisz? Muszkiet leciał.
No, muszkiet w dupę niech wsadzą.
No i widzisz, na tego nie przeładuje. Pojebany.
Tutaj będzie ten wampir w dupę. Tam w prawo masz jakieś te apteczki, różne pierdoły chyba.
Pierdzie. No.
To będzie na late.
Poczekaj, nie, nie zrzymy?
No. No naleciałem prawie pult tam. Trop jest.
No to przecież nas wyruchia, bo ja pamiętam tą akcję z wampirem.
No, tu kołki są najlepsze na to. Trzeba mu kołki w dupce od razu.
Kołki? Ale ja nie mam kółki.
Leżą przed tobą cztery.
Ja wyjarałem wszystkie na pochnie.
Kurwa Maryja.
Idziesz tą chuj pierdolony.
Kołki masz koło siebie.
No nie ma kołki!
Kurwa, kurwa.
Zielony kurwa.
Kurwa, yy, koło to masz. Ależ przecież. Trzeba teraz znaleźć tego jego trumnę i temu też kołka wdupcyć. Bo on się chuj odrodzi. Mam czternaście H P.
Kurwa.
To może się... A tu w chuj zamknięte. Ciotka se posiedzi.
Co się chuja?
Apteczka z prawej chyba. No. Ciotka sam posiedzi.
No i trudno. Dobra, kurwa.
Zaraz, czekaj.
Mogę było jeszcze.
Gdzie tu się idzie?
Myślę, że... Co mi tu kurwa dzieje?
O kurwa. Tak, ta gra pełna bugów.
Wessało mnie. Wessał mnie dach. Czekaj, ku... O. Dobra, to my tu zakończymy.
No czekaj, no tutaj skończ. Czekaj, czekaj. Go powoli, bo jak spadniesz, to kurwa jeden chuj. No.
Dobra, bo tu będzie rozpis z wampirem, to wam zostawimy, żebyście oglądali następny odcinek. <laughs>
O.
No.
To dobranoc.
To żegnam się z wami i cześć.
Nara.